No tak, żeby...
Waldek, nie masz co robić, narysuj plan miasta w gabinet.
Nie mam co robić, ale wiesz, najgorsze
Na tym. Myślę sobie jakieś zdjęcia, powinna być kolekcja zdjęć.
Ale najgorsze jest
Nas naprowadził i pomógł w odnalezieniu receptur. I ten produkt ciastko świdnickie jest ładna z nim związana legenda.
Ta tajna receptura zostanie przekazana do skrzyni, tak ustaliliśmy i
Aha. 100 lat. I za 100 lat już nie będzie tajna.
I obydbali o nasze miasto. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Byliśmy najlepsi.
I swoją wizytówkę przekazali.
Co to jest?
To jest nagroda Świdnickiego Gryfa dla Arete, agencji medialnej, wydawcy Świdnica Fakty.
Zostanie wkopana nie na jakimś małym skwerku, tylko na dużym skwerze wyremontowanym dzięki funduszom unijnym, czyli skwerze przy ulicy Franciszka. Mają trafić do przyszłości, których nikt nie zobaczy przed wrzuceniem do skrzyni, tylko dopiero jak ci, którzy ją otworzą. Chciałam przedstawić osoby, które będą skrzynię zamykać. Właściciel tytułu i wydawca Wiadomości Świdnickich, pan Jerzy Kubara, Waldemar Skulski, zastępca prezydenta Świdnicy i Ewa Cuban, prezes spółki Errata, która wydaje wiadomości. I skrzynia nie jest szklana, jest właśnie zrobiona z tego, z czego między innymi THT produkuje opakowania, bo zależało nam na tym, żeby też był taki akcent ekologiczny, a to dlatego, że za te 2 tygodnie, o których...
Słysząc, że Jezus z Nazaretu przychodzi, zaczął głośno krzyczeć: Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną.
Tutaj kamera.
I tak dalej.
Dobrze, że pan powiedział.
Rozumiesz, bo to wiesz, o co chodzi, żeby to było widać, ledwo, ledwo.
To masz tą kłódeczkę, Ewa, wziąć ją sobie?
Siła była. No to trzeba komuś zamknąć?
Tak, no to powiedzmy, że ja mogę otwierać. Tak, to teraz...
Już się wstydzi.
No, weźmiemy. Są 3.
Co jest? Świdnica? Ty weź dwa, bo pewnie młody jesteś, to słuchaj, to będziemy.